Nie no, słuchajcie, no według mnie ten mecz nie ma sensu. Nie wiem, co ty gadasz, no. Tak fajnie było, a ty wszystko psujesz tym głupim tekstem. Wiesz co? Nie wiem, naprawdę, przestaniesz. Nie, według mnie nie ma rytmu meczowego, co jest bardzo ważne w grze w piłkę nożną. Naprawdę, mm, dla- według mnie to jest bardzo ważne. Kiedyś pracowałem w komentatorstwie y, meczów. Byłem raz nawet na mundialu, tylko ciebie wtedy nie było i ty nie słuchałeś i ty nic nie słyszałeś wtedy. Rąsia też, więc no. Mm, wiesz co, akurat tak się składa, że mundial, kiedy, każdy mundial, kiedy ty żyłeś, oglądałem. Więc no, sorry, ale niestety to, co mówisz, nie jest prawdą i nigdy cię nie słyszałem. Ale to, to, to nieważne. Ważne jest to, żebyś mi wytłumaczył, co to ma być rytm meczowy. Bo ja pierwsze słyszę, żeby coś takiego było mówione w, w tym, no jak to było? W tej budce komentatorów. <clears throat> No, mm, rytm meczowy to y, takie pojęcie w piłce nożnej, w komentatorstwie. Mm, wiesz co, nie, nie mam czasu, nie będę ci tłumaczył. Mm, wyszukaj sobie to mm, po meczu. No, mm, nie wiem, wyszukaj sobie to, ja nie mam tam. Wiesz co, myślałem, że jest mądrze, że taki poobklejany jesteś tymi karteczkami śmiesznymi. Może tam masz jakieś ściągi i nie możesz ich teraz zobaczyć, co? Nie, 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 to jest, to jest... Wiesz co, oglądajmy mecz dalej. Nie mam sił na ciebie już. Naprawdę. Nie. Dobra, więc... <gasps> Zaraz będzie chyba gol. U, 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 i, u, i, o, i, o. Słuchajcie wszyscy, yy, nie wiem, co wy tu robicie, ale oglądanie mundialu, specyficznie tego, to jest najgłupsza rzecz, jaką mogliście robić. Więc ja od razu wam mówię, że no to, co robicie teraz, jest bardzo niezgodne z prawem. I albo możecie, ym, albo wyłączacie teraz ten mundial, albo dzwonię po jednostkę specjalną, żeby was zabrała do kicia. Co wybieracie? Ym, A. Wybieracie A, będzie jednostka specjalna. B. Będzie wyłączenie mundialu. C będzie costan, a D będzie LOL Surprise. Więc tak, co wybieracie? Wiesz co, ciężki wybór. Zwołamy Radę M S W i wtedy zobaczymy naszego M S W i wtedy zobaczymy, hmm, jaka będzie decyzja. Jaką durną Radę M S W? Nie ma żadnej Rady M S W. Rada M S W jest tylko w Polsce, jako kraju, państwie. Więc... Dobra, jaką opcję wybieracie? Dobra, odwołuję spotkanie Rady M S Z. Odpowiedź A i to było, co to było? To było wyłączenie mundialu. Nie, durniu, odpowiedź A to było... Co było odpowiedź A? A, jednostka specjalna była w odpowiedzi A. Mm, więc tak, jednostka specjalna, y, już ją zaraz przywołuję. Mm, nie wiem, bardzo ciekawy wybór ogólnie. Dobra, ja se idę na wstecznym już papa. Zaraz po was przyje przyjedzie i zobaczymy, co jej powiecie.
Witam wszystkich, ja jestem jednostka specjalna i podobno my mówili mi, że że, że mówili mi, że y, sobie tu narkotyki sprzedajecie. Co? Oni są poważni? Żadnych narkotyków nie sprzedajemy. Co? To... Wiecie co? Pierwsze co wam powiem to to, że będziemy wywalać z pracy tego, co, co zrobił. No, pamiętacie może rejestrację jego? Nie wiem, takie rzeczy nie zwracam uwagi. Dobra, to trudno. My już zajmiemy się tym. Ja was żegnam. A co dokładnie się stało? Jeszcze zapytam. No więc tak, oglądaliśmy sobie mundial. Co on powiedział, że jest w ogóle niezgodne z prawem. Co? No, znaczy ja wiem, co się stało, ale to, czy chcesz oglądać, czy nie, to jest jakby twoja sprawa. Dobra. A i jeszcze zrobił nam takich milionerów. Odpowiedź A to była jednostka specjalna, odpowiedź B to było wyłączenie mundialu, C to było yy, cosinus tan, yy, a D to było LOL surprise. Mhm. Dobra, wiecie co? On ma gwarantowane wywalenie z pracy. Ja was żegnam, do widzenia. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Włączamy ten mundial? Nie no, przecież można oglądać. A, a, no tak, dobra. A ma ktoś w ogóle jakieś jedzenie? Coś? Nie. A jesteś głodny? Tak. To czemu nic nie mówisz? Nie wiem. E, dobra, Ronsia, masz coś do jedzenia? Masz coś, coś? E, tak, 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 mam. Mm. A co masz? Płatki? Kukurydziane? Nie jest to najbardziej obfite danie, no ale... No, zawsze coś, no więcej niż ten, ten mądral z obklejonymi ściankami. Więc tak, ym, dasz trochę płatków? No dobra. Mm, ale nie jestem głodny. No.
Nie, nie jestem głodny. Mogę też trochę? Chyba z jakiś... Nie, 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 nie możesz. Nie możesz ani trochę. Ty już tak mi nakłamałeś dzisiaj, że nie. Ale to Rąsi są. Dobra. Rąsia, on może sobie coś zjeść? No tak, może. Czemu nie? Nieważne. Nie, żryj se już, chodź, no dobra, niech ci będzie. Żryj. Dziękuję. Iu, iu, iu. Co? Myśleliśmy, że cię zwolnili z roboty. Tak? Mieli mnie zwolnić? No, tak mówiła nam jednostka specjalna. Chwila. O, no, faktycznie dostałem es em es a, dobra, nieważne. Yy, od razu chciałem tylko wam powiedzieć, że oglądanie mundialu jest niezgodne z prawem i macie to wyłączyć w tej chwili. Po, poza tym wybraliście taką... Nie, nie wybraliście odpowiedzi wyłączenia mundialu. No, macie to wyłączyć w tej chwili, albo jak nie, to po robocie, nawet jak na mnie walą, to tak będziecie mieli przekichane, że... Nie, odpada. Mm-mm, nic nie będzie. Mm, to co robimy? Ech, on, on no może zagrozić czymś? Jakby coś zrobić? No jakby... Policjanci mają ten... Mm, pistolety, więc nie wiem, ja bym tak nie ryzykował za bardzo. O, no masz, masz, no, masz rację nawet. Wiecie co, wyłączmy ten mundial. Ym, pooglądamy z tego kiedy indziej, jeśli już, ale pewnie nie będzie nam się chciało, bo oglądanie nie na żywo to żadna frajda. <sighs> No, coś mamy do popatrzenia? Nie wiem, cokolwiek. Hmm, wiadomości zobaczmy. Może coś będzie ciekawego. No, no. Ciekawa propozycja, muszę przyznać, że nawet pomysłowe. No to może, może. Dobra, włączaj te wiadomości. Nie wiem, nazwę cię jakoś. Bonsiu. Eee, no dobrze. Eee, włączam wiadomości już, już. Pstryk. Włączanie wiadomości. No dobra, mamy wiadomości i zobaczmy, co tu jest. Hmm, ciekawe. Znacie kogoś takiego jak Polishman dwadzieścia cztery?
Nie. Nie, nie znam. Pierwsze słyszę. Um, no, no, coś mi się to ko- kojarzy, tak. Tak, e, wiesz co? Powiedz pełną nazwę, która ci się kojarzy, bo coś mam wątpliwości, że ci się cokolwiek kojarzy, tak jakby, że tyle razy mnie okłamałeś dzisiaj, że nie wiem, jakie mam ci wierzyć, tak bez żadnych dowodów, nic. No, no więc tak, raz byłem sobie we, we, we Wrocławiu i we Wrocławiu, kiedy płynąłem sobie promem po rzece, promem, tym, statkiem płynąłem po rzece, to tam było takie coś jak Polish Lody. P O L I S H L O D Y. To się zalicza? Tak, zalicza się. Widziałeś gdzieś dwadzieścia cztery na końcu? No tak, właśnie sobie w wyobraźni dopisałem tam dwadzieścia cztery. Uff, dobra, wiesz co, może już skończmy rozmowę o tym. Wiesz co, zobacz co, co to jest ten Polishman i wtedy zobaczymy. Nie wiem, dobra, podobno sto subów wbił, włączaj to, bo na YouTubie jest. Tak, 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 włączę. Ale Bąsiu może włączać. A, tak. Mm, dobra. Włączam już, już, YouTube, pstryk. Jest, YouTube, dobra. Piszmy teraz Polishman dwadzieścia cztery. I wyskoczyło nam coś. Dobra. Wchodzę, wchodzę. Co? On ma sto pięć filmów, tylko sto subów? Pff, to nie ma sensu. On ma sto pięć filmów i mniej subów. To jest bez sensu. No, no, trochę się zgadzam, nawet, nawet, nawet się zgadzam. No, trochę, trochę szczerze bez sensu, bo widziałem youtuberów, którzy mają <laughs> około pięćdziesiąt filmów już mają więcej, o, wie-, o wiele, wiele więcej. Więcej, już mają srebrny przycisk. Więc, więc no, to jest naprawdę o, o wiele więcej niż Polishman. Yy, dobra, weź włącz jakiś jego filmik, coś, nie wiem, może, nie wiem, zobaczmy, co ten, co, co on tam ma, nie wiem. Dobra, dobra, patrzę.
Losia? O mnie też? Przecież jego nie znam. No właśnie. Dobra, klikaj to, czego się zastanawiasz. Dobra, klikam, klikam już. Spokojnie, spokojnie. O, jest, włącza się. Ciekawe, co to jest. Mhm. Bardzo zabawne. Ha, ha, ha. No. Myślę, że faktycznie nawet masz rację, bardzo zabawne. Nawet się przy tym nawet bardzo uśmiałem. Mm, nie wiem, ma więcej filmów o tobie? Zobaczę, zobaczę. Nie. A zobacz, jego pierwszy film, jestem ciekawy. Jak, jak dawno to było. Dobra, to muszę trochę tam po, pojeździć w dół. Wiem, przecież nie jestem głupi chyba. No właśnie, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Polecam ci się zastanowić. No dobra, jestem na dole. No, nawet dawno temu, jak pięć lat temu, to... Czekaj, co? W pięć lat sto subów. Tak mało w pięć lat. pięć razy dwadzieścia jest sto. I on tak... <laughs> Nie, nie. Nie, już, już nie. Już mój kanał by był o wiele szybciej. Ja bym miał milion tysięcy w... Mm, dwa dni. Wiesz co, jak mówisz milion tysięcy, to lepiej już powiedz milion. Okej, bo... Nie, czekaj. Tak, milion tysięcy to jest milion, więc... Y, milion tysięcy to jest... Chwila. To jest trylion? Miliard? Nie wiem, coś takiego. Zapomniałem już, jak to w czwartej klasie było walić. Nikt tego nie robi. Mm, więc tak. A ty, patrz, patrz, patrz. Tam jest jak ułożyć kostkę Rubika w kilka minut, to jest rada. I tam jestem ja. No, brawo za spostrzegawczość, jesteś ty, owszem. To weź to włącz, bo jestem ciekawy. No dobra, ja, ja też, więc... Ja też.
jedenaście minut? Chyba nie chcemy tego całego oglądać. No nie wiem, czy chcemy. Nie chcę. Kto chce, ręka do góry. Aha. Tylko Ronsia ma ręce. Nie! Ronsia jest ręką. Ronsia jest rąką. Więc... Wiesz co, walić to. Ym, y, kto, kto chce oglądać ten film do końca, niech powie ja. Ja. Kto nie chce, niech powie nie ja. Nie ja, nie ja. No, to masz oto wyniki dwa jeden. dwa nie chcą, jeden chce, więc jak działa demokracja? Tak, że to, co ma więcej głosów, to zwycięża. A w tym przypadku więcej głosów ma, żeby nie oglądać. Nie mój problem, ja się cieszę. A weź przewiń trochę, żeby chociaż zobaczyć, co tam jest. Dobra. A, to nie ma żadnego sensu. On mnie rozkłada i... O nie! O nie, pamiętam, jak on mnie rozkładał. Ja, ja, ja go znam! Ja go znam! Przecież ja jestem jego kostką. Ja nie wierzę, ja jak ja tego nie skojarzyłem. Lu, nie, jestem jakiś głupi. No, to jest chyba jedyna prawda, którą powiedziałeś w tym odcinku, naprawdę. <laughs> Ej, przestań. No właśnie, przestań. Widzisz, każdy się zgadza, teraz jest dwa jeden przeciwko tobie, więc... No, ty, teraz ty przegrałeś. Yy, no, ty przegrałeś, tak. Wiesz co, a zobacz, czy może ja jestem. Albo taka kostka jak ja, bo ty to brzydko wyglądasz, tak szczerze mówiąc. Co? Ka- każdy jest... Y, y, każdy ma swoje plusy i minusy. Tak. Każdy ma swoje plusy i minusy. Yy, dobra, w- poszukasz czegoś o mnie? No, niech ci będzie, no. Nie chcę się zresztą tego całego oglądać. Już przewijam. No, no, jest coś, jest coś. Chyba. Jest coś o kostce Rubika nowego, więc nie wiem. To weź to włącz, ja nie, nie, ja już sam nie wytrzymuję. Włącz to po prostu, Bąsiu, błagam. Nie no, już spokojnie, już włączam. Nareszcie.
Um, no, bardzo ciekawe. Ciekawe, zobaczmy dalej. Ja nie wierzę, nie, nie. Kto to wymyślił? Układać to nie. Nie, mogę się założyć, że on teraz coś innego na, na ułożenie zrobi. Chyba tak. Chociaż nie wiem, chyba już dawno by zrobił. Skoro rozwiązywanie to jest rozwiązywanie ze sznurka, to układanie to już <laughs> chyba musi być to prawdziwe, co nie? No, nie wiem. On ma takie pomysły, że wszystko cię może zaskoczyć. Muszę się z tobą zgodzić, niestety. Pierwszy raz w tym odcinku. Ale wiem, że każdy z nas znał um, Polishmana i to wszystko było kłamstwo. My wszyscy wiedzieliśmy, że to jest specjal. Nawet te śmieszne policje. Ym, ta też. Ta, ta policja. Ta policja. No dosłownie wszystko, o czym pomyślicie. Ten karton też nawet wiedział, że... No to jest telewizor. Ten karton nawet wiedział, że to jest specjal. Więc no. Ta wieża Eiffla też wiedziała, że to jest specjal. Wszyscy wiedzieli. O, proszę. Wszyscy wiedzieli, że to jest specjal. Wszyscy! Oprócz ciebie, widzu. Ty nie wiedziałeś, że my nie wiemy. Yy, Rąsia na pożegnanie z wieżą Eiffla w tle. Proszę. Do widzenia. Znośnego życia. Pa. I happy new sto subscribers. <laughs>